Zaczynasz obawiać się o stabilność swojego zatrudnienia. Słyszysz hasło masowe zwolnienia i zadajesz sobie pytanie, czy będzie to również dotyczyło mnie, czy moja praca jest bezpieczna. W tym odcinku opowiem Ci o trendach, co się na rynku dzieje, czego możesz się spodziewać oraz w jaki sposób możesz zabezpieczyć siebie, aby mieć większe poczucie spokoju, a nie popadać w depresję. Cześć, nazywam się Basia Piasek i witam Cię na moim kanale. Na samym początku opowiem Ci, w jakich branżach faktycznie już jest widoczny ten trend. Potem przejdziemy do tego, w jaki sposób możesz de facto Ty zmienić swoją własną sytuację i co możesz zrobić już teraz, aby być cały czas osobą, której wręcz rynek pracy pożąda i poszukuje. Więc branże, które są już teraz w jakiś sposób zimpaktowane, czyli branże, w których te masowe zwolnienia widać. To po pierwsze, widać to w branży IT, szczególnie w miejscach, gdzie zaczyna już wieść prym tak zwany AI, czyli jakby łatwość pisania kodu, powtarzalnego kodu, czy kodu, który jest po prostu, może być już przez AI zbudowany. To jest jeszcze bardzo wczesny etap, jest wiosna 2024 roku, więc już się ten AI bardzo szybko rozwija, to tempo teraz będzie bardzo mocno wzmożone, będzie się dużo szybciej rozwijał, więc będzie coraz więcej osób w IT zostawianych, które faktycznie bardziej są architektami, mają większe kompetencje również w AI-u niż osób, które po prostu pisały kod, który może zrobić za nich AI. Więc to jest jakby pierwsze miejsce, w którym to widać. Druga branża to jest branża związana z produkcją, czy produkcyjna, ponieważ tam też bardzo dużo wchodzi automatyki, przyspieszenie rozwoju znowuż AI, automatyzacji, technologii, która cały czas się rozwija na rynku, a teraz naprawdę tempo jest coraz szybsze, z każdym rokiem ono jest coraz szybsze, powoduje, że wiele prac, które były wykonywane przez ludzi, nie potrzebuje już ludzi i precyzja i koszty takiej firmy są wówczas po prostu mniejsze. Kolejna branża to jest branża handlowa, ponieważ cała pandemia, bardzo mocny transition, czyli przejście do pracy zdalnej, nie pracy biurowej i w ogóle takiej kultury pracy po prostu z domu, nawyków zakupów, które przez pandemię spowodowały, że wielu ludzi, którzy kupowało offline, nagle kupuje online, więc coraz więcej ludzi kupuje online, nie offline, to też powoduje zmianę w naszych nawykach zakupowych, co znowuż wpływa na branżę handlową. I kolejna branża, w której też to widać, to jest branża transportowa. Tak więc to są branże, w której najwięcej widać po prostu zmiany, jeżeli chodzi o rynek. I teraz to, co możesz zaobserwować na rynku, to jest bardzo mocna zmiana, która co jakiś czas w ekonomii ma miejsce. Bardzo dawno temu, nie pamiętasz tych czasów, jak była era produkcyjna, to była ogromna zmiana, bo weszło bardzo dużo fabryk i była taka faza industrialna. Potem była faza jakby moją młodość, chociaż nadal czuję się bardzo młoda, <laughs> to była po prostu faza informacji, czyli w momencie, kiedy wszedł internet, zaczęło się pojawiać media społecznościowe, bardzo dużo firm zaczęło przechodzić w sposobie pozyskiwania klientów do internetu, więc weszliśmy w fazę takiej ery informacji. Teraz jesteśmy w erze technologicznej i ta technologia będzie miała coraz większe znaczenie i będzie się coraz mocniej rozwijać, chociaż już teraz jest bardzo rozwinięta, to AI po prostu zrobi bardzo szybkie przyspieszenie. I w tym momencie, jeżeli popatrzymy sobie na rynek Gdzie jest praca dla człowieka i gdzie będzie jej więcej i gdzie jej waga będzie rosła, to będzie praca związana z usługami. Usługami, w której ten aspekt ludzki ma bardzo duże znaczenie. Na przykład weźmy sobie masaże, tak? Jak idziesz na masaż, jeżeli on jest faktycznie robiony przez specjalistę, na przykład ja chodzę na takie masaże, gdzie osoba łączy wiedzę z bardzo wielu aspektów od medycyny chińskich, zrozumienia całej budowy ciała, organów, ma bardzo holistyczną wiedzę i dzięki temu potrafi bardzo dobrze masować i zna wiele trików, których średni masażysta nie będzie znał, czyli osoba tylko z jedną informacją. Taka osoba, na przykład usługa takiej osoby będzie już dużo więcej warta niż w jakiś sposób zautomatyzowanie tego, więc to już jest aspekt usługi. Idziemy w kierunku usług, tam gdzie faktycznie praca ludzka będzie i usług, które nie mają powtarzalnego, łatwego do zdublowania procesu przez maszynę czy przez nie człowieka, tak to nazwijmy. Więc taki jest trend. Teraz jak popatrzymy sobie na to, co to oznacza z punktu widzenia Twojej pracy i wartości, którą Ty wprowadzasz na rynek. Pokażę Ci perspektywę pracodawcy, który myśli o zatrudnieniu nowego pracownika. Jeżeli myślimy sobie o jakimkolwiek pracowniku, to dobre takie wskaźniki ekonomiczne, a z mojego backgroundu jestem finansistą, czyli z lat, lat, lat temu rozwijałam się jako finansista i osoba od analityki finansowej, więc patrzę po prostu na biznes też numerycznie. I jak patrzysz sobie na przedsiębiorcę, kiedy mój biznes jest opłacalny, kiedy opłaca mi się zatrudnić jakąś osobę, to taka dobra praktyka miernika, który się używa, to jest miernik, że wydajność takiej osoby w momencie, kiedy płacisz tej osobie 100% tej pensji, wszystkich kosztów pracownika, pracodawcy, musi być minimum razy 3 pod kątem wartości, którą ta osoba wprowadza do firmy. W zależności od tego, jaką masz rolę, to będą bardzo różnie określane mierniki, tak? No bo bardzo łatwo się to określa w sprzedaży, no bo widzimy wartość sprzedaży. Na przykład w mediach społecznościowych, jak mamy osobę na przykład w naszych firmach od mediów społecznościowych, to też mamy miernik i wskaźniki, które mierzymy u takiej osoby, bo wiemy, że praca tej osoby na bazie publikacji treści, współpracy z twarzą marki powoduje, że mamy taki konkretny wskaźnik kilkanaście procent, wiemy, z ilu osób obserwujących i zaangażowanych obserwujących faktycznie zostanie klientami. Obserwujemy to i świadomie wiemy, do czego dążymy z pracą takiej osoby i jaka jest wartość takiej osoby będącej od mediów społecznościowych, czyli pensja do realnego wyniku, który wpływa po prostu na wynik firmy. I de facto każda jedna rola powinna być w taki sposób zmierzona, żebyś był w stanie ocenić, ok, to jest koszt i ten koszt jest razy 3, daje mi taką realną wartość w firmie. I teraz jeżeli Ty popatrzysz z tej perspektywy na siebie jako pracownika, jako osobę, która szuka pracy, szuka miejsca, w którym będzie trudno zastępowalna, to na pewno pierwsza rzecz, którą warto wziąć pod uwagę, to zadać sobie pytanie, jaką realną wartość ja wkładam do firmy i jak ją mierzę, czy ją w ogóle jakby mierzę, czy jestem w stanie ją zmierzyć, tak? Drugi aspekt, który warto wziąć pod uwagę, to jest to, Żeby często dla osób tych, tutaj powiem o ważnym aspekcie, który może Cię powstrzymywać. Bo być może jest tak, że boisz się tego, co się dzieje teraz na rynku, czujesz duży dyskomfort, może nawet dopada Cię depresja, co w dzisiejszych czasach coraz więcej osób niestety się z tym mierzy i zastanawiasz się, co ja mogę z tym zrobić, bo masz poczucie, że jesteś osobą, która nie jest w stanie się przekwalifikować, robiłeś, uczyłeś się przez lata jednej rzeczy, a tu nagle rynek się tak zmienia i wymaga Twojej zmiany. Więc pierwsza rzecz, którą w tej sytuacji potrzebujesz zrobić dla siebie samego pod kątem swojego myślenia, to jest zmiana mindsetu, zmiana sposobu myślenia. Większość ludzi niestety nie lubi zmiany, boi się zmiany. Mierzy się ze zmianą i dla nich to jest takie bardzo niewygodne wyjście ze strefy komfortu, w której się znajdują. I ja zawsze mówię, że to jest po prostu kwestia zmiany perspektywy. Jeżeli patrzysz na daną sytuację i widzisz tylko ograniczenia, brak możliwości i tylko frustrację, to masz jedną perspektywę. A ta sama sytuacja ma setki, tysiące, jak nie miliony perspektyw, którą można nałożyć na dokładnie tą samą sytuację. Tak jakbyś postawił trzy osoby obok siebie, które obserwują sytuację, na przykład, nie wiem, jesteś na środku placu, dzieje się wiele rzeczy, jakaś mama chodzi z dzieckiem, z wózkiem, ktoś gra w jakąś piłkę, weźmy sobie plażę, są wakacje teraz, jesteś na plaży, ktoś, jakieś dziecko kopie po prostu dołek, ktoś inny się kąpie, jakaś mama siedzi z dzieckiem i się bawi, ktoś inny siedzi, czyta gazetę, a ktoś inny pije piwo. I teraz ty siedzisz i obserwujesz tą sytuację i trzy osoby siedzące obok siebie będą widziały zupełnie co innego dokładnie w tym samym miejscu, bo na czym innym się będą skupiać. I zupełnie inaczej będą, jednemu będzie przeszkadzało, że jest za gorąco, drugi będzie mówił, o jak fajnie, bo jest wietrzyk, bo jestem nad morzem, a trzeci mówi, kurczę, jakie fajne miejsce, bo jest cisza, spokój, nikt nie słucha muzyki i pomimo tego, że są ludzie, to mogę faktycznie czerpać z tego miejsca, w którym przyjechałem na wakacje. I każdy będzie zupełnie co innego myślał. I dokładnie jest tak samo z sytuacją pracy i tego, w jakim miejscu ty się teraz znajdujesz. Możesz patrzeć na tą perspektywę tego, że jesteś w roli, która zaczyna być mniej warta na rynku, jako zagrożenie, a możesz równie dobrze popatrzeć na to zupełnie z innej sytuacji, z innej perspektywy i zadać sobie pytanie, okej, w czym faktycznie ja jestem dobry? Co faktycznie powoduje, że jestem dobry w tym, co robię? Może jesteś osobą, która jest świetnym analitykiem, potrafisz bardzo dobrze analizować, wyciągać wnioski. Może jesteś osobą, która ma bardzo duże poczucie estetyki i jesteś bardzo kreatywny. Może jesteś osobą, która jest bardzo poukładana, lubi porządek i byłabyś czy byłbyś świetną asystentką po prostu, której potrzebuje prezes, która jest turbo ogarnięta i potrafi wszystkie kropki ze sobą połączyć. Zadaj sobie pytanie, w czym faktycznie jesteś mocny, w czym jesteś mocna. Niekoniecznie z perspektywy tylko roli, którą miałeś do tej pory, ale co powodowało, że byłaś bądź byłaś dobry w tym, co robisz. Czyli bardziej spójrz na siebie jako na osobowość i to, co jest twoimi naturalnymi umiejętnościami. Każdy z nas się rodzi z jakąś naturą. I ja na przykład naturalnie jestem turbo poukładana. To jest jakiś mój, to jest, ja jestem po prostu sfiksowana na tym punkcie. Mój mąż na przykład totalnie nie jest mną, jest osobą, która potrafi widzieć rzeczy bardzo głęboko, czyli potrafi je bardzo głęboko analizować. Przez to z tej samej sytuacji, ja się zawsze śmieję, że tak jak jest, wiecie, ta góra lodowa i morze i się mówi, że niektórzy widzą tylko czubek góry lodowej, to ja mówię, że ja widzę ileś poziomów pod tym płaszczyzną wody. Ja zawsze mówię, że mój mąż widzi do dna oceanu, jeszcze pod tym dnem oceanu <laughs> wszystko, bo to jest jego naturalna umiejętność. Znowuż mój trzeci wspólnik, z którym buduję wszystkie biznesy, jest turbo kreatywny. Jego po prostu tak zwany superpower, bo lubię tak określać rzeczy, które naturalnie w sobie mamy, to jest to, że bardzo dobrze czuje rynek i potrafi spojrzeć na markę z perspektywy, jak tą markę po prostu spozycjonować na rynku, żeby to, dla kogo ona jest, ludzie, którzy jej potrzebują, faktycznie to usłyszeli. Pytanie, co to jest u Ciebie? Co faktycznie jest Twoją naturalną umiejętnością? Może potrafisz dobrze wyczuć ludzkie emocje, może na przykład mógłbyś się nauczyć czegoś, czego do tej pory nie robiłeś i gdzie ta Twoja umiejętność byłaby na maksa wykorzystywana, miałbyś dużo fanu z tym, co robisz, miał dużo frajdy, bo faktycznie byłaby to Twoja natura, a z drugiej strony wprowadzałoby to realną wartość tak naprawdę w rynek i w miejsce, w którym nie jest to łatwo zastępowalne przez automatykę czy przez AI. Przykładowo. Tak więc jakby popatrz na siebie z perspektywy swoich najmocniejszych stron. Jeżeli masz trudność z określeniem tego u siebie, zapytaj ludzi, którzy Cię najlepiej znają, ludzi, z którymi mieli z tobą styczność, ludzi, którzy z tobą pracowali, co w tobie najbardziej cenili. A później zadaj sobie pytanie, jak to, co mam naturalnie, może być przydatne na rynku. Może będziesz potrzebował się zderzyć z jakimiś osobami z zewnątrz, które pomogą Ci znaleźć tą ścieżkę. Natomiast gwarantuję Ci, że jest po prostu na pewno miejsce, w którym Twoje naturalne umiejętności będą nawet być może bardziej wartościowe niż to, co do tej pory robiłeś. Tylko tego jeszcze nie widzisz i tą perspektywę potrzebujesz zmienić. Ja osobiście kocham zmianę. Należę do mniejszego procenta ludzi, którzy lubi zmianę. Nauczyłam się ją lubić. Nie zawsze ją lubiłam od małego. Nauczyłam się ją lubić i nauczyłam się wypychać siebie ze swojej strefy komfortu, mimo że w środku był na początku strach i bardzo dużo stresu z tym związanego, co jest normalne. Na początku, bo czasami potrzebujemy wyjść spod tego ciśnienia, żeby zobaczyć więcej, a jesteśmy w tym zamkniętym pudełku i nie widzimy tego, co jest poza tym pudełkiem. I przez to, że cały czas się wypychałam z tej strefy komfortu i dzisiaj kocham zmianę. Kilka razy, 7 razy zmieniałam pracę, zanim zaczęłam być przedsiębiorcą, pracując dla kogoś i co jest najśmieszniejsze, że wcale nie pracowałam w tej samej branży za każdym razem, wcale nie pracowałam na tym samym stanowisku. Potrafiłam przejść z branży motoryzacyjnej do branży energetycznej, z finansów do sprzedaży, sprzedaży do zarządzania IT, z zarządzania IT do sprzedaży, skacząc po telekomunikacji, produkcji, motoryzacji, energetyce, w totalnie różnych działach. I za każdym razem wymagało to ode mnie naprawdę mocnego wyjścia ze strefy komfortu i jestem dzisiaj sobie za to wdzięczna. Nie, wiem, że to nie jest łatwe, wiem, ile wewnętrznych rozmów ze sobą potrzebowałam przejść, żeby to zrobić, ale dzisiaj nie ma sytuacji, w której bym się dobrze nie czuła, bo wiem, że nieważne, co się dzieje na rynku, ja po prostu wykorzystam szanse, które się pojawiają i się do nich zaadaptuję. I tej zmiany mindsetu Ty potrzebujesz, żeby bez względu na okoliczności rynkowe umieć się tak wejść klinem, jak ja to mówię, w rynek, że dostarczasz ogromną wartość, bazując na swoich najmocniejszych stronach, najmocniejszym skillsecie, czyli umiejętnościach, które posiadasz.
I co jest też jeszcze kolejnym ważnym aspektem, który chcę Ci podkreślić, który warto mieć z tyłu głowy w momencie, kiedy myślisz o zmianie i kiedy nie podoba Ci się to, co dzieje się na rynku, ale chcesz mieć poczucie takiego wewnętrznego bezpieczeństwa i poczucie wpływu. Jak zaczniesz patrzeć na każdą pracę, którą wykonujesz z perspektywy realnej wartości i jak ta wartość wpływa na wynik firmy, czyli myśleć jak przedsiębiorca, a nie jak pracownik, to będziesz znajdował dużo szybciej pracę niż ktokolwiek inny na rynku. Ja podam Ci przykład. Teraz jak rekrutowałam project managera do firmy, to jedno z CV, które mi od razu wyłapałam, to było CV, gdzie osoba napisała, że jest mocno zorientowana na wynik i wszystkie swoje działania i to, na czym się skupia pracując, to jest to, jaką realną wartość i wynik ta praca przynosi. Czyli ja już wiedziałam, że to jest osoba, która myśli tak, jak ja chcę, żeby ta osoba na tym stanowisku myślała, czyli myśli o realnym wyniku firmy, nie tylko, że dostarczyłem projekt, nieważne, czy on dostarczył wynik dla firmy, czy nie dostarczył wyniku, czy był tak zwany on budget, czyli we właściwym budżecie i ze właściwym wynikiem. Ja chcę, żeby ktoś myślał o tym aspekcie, a nie tylko wykonywał swoją pracę odtąd dotąd. I to od razu mi się rzuciło w oczy i to jest ta osoba, którą wybrałam w procesie rekrutacji, proponując jej pracę, bo tylko mi się to potem na rozmowach i przy testach potwierdziło, ale w CV to było już zauważalne. Czyli ta osoba mówiła do mnie, rekrutując jako pracownik, mówiła do pracodawcy językiem przedsiębiorcy, językiem osoby, która poszukuje określonego wyniku. Ta zmiana myślenia, uwierz mi, że na pewno pomoże Ci dużo szybciej znaleźć pracę, nawet jeżeli jesteś osobą, która będzie potrzebowała się przebranżowić. Mam nadzieję, że w tym odcinku znalazłeś coś dla siebie, znalazłaś coś dla siebie. Daj mi koniecznie w komentarzu znać, co było dla Ciebie najbardziej przydatne i co planujesz wdrożyć od razu. <laughs> A od razu pierwsza, chociaż jedna rzecz, czyli nie czekamy, nie myślimy, tylko działamy, aby mieć realny wpływ na to, co się dzieje w Twoim życiu zawodowym i jak to wpływa na Twoje życie prywatne, poczucie komfortu i poczucie takiego spokoju wewnętrznego. Zachęcam Cię do włączenia dzwoneczka. Co tydzień pojawia się nowe wideo, w którym będę się dzieliła najlepszymi praktykami, które pozwolą Ci faktycznie budować Twoją karierę w sposób, który da Ci poczucie spokoju, a nie stresu na co dzień. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.